Cześć, witajcie widzowie, ja dzisiaj jestem z kolegą tutaj w takim opuszczonym nie wiadomo czegoś, <laughs> czymś i zaraz będę tylko po niemiecku mówił i no, ja was zapraszam do filmu. Jak widzicie, jak, że ja mam plecak jeszcze na sobie, to zaraz jeszcze do szkoły idę i no, ja teraz wam trochę po, po, poprowadzam i wam trochę pokażę, za dużo nie wiem, co to w ogóle było, tego nie mogę wszystkiego opisać. Teraz mówię właśnie po niemiecku. Lukas, ich nehme gerade ein Video auf auf YouTube. Also ich rede halt, ich habe ihnen halt nur gesagt, dass ich halt ähm, auf Deutsch reden werde. Und auf Polnisch. Tu jest nie wiadomo co, jakiś co, coś. Nie wiem, no poszedłem, myślałem, że to jest jakieś li do listów, ale jak widzicie, tutaj raczej tak za bardzo nic nie ma. Lukas, komm. Jakie? Kolega już idzie, nie wiadomo gdzie, gdzieś pójdzie sobie. No, ja tutaj jeszcze was poprowadzam. Za dużo to ja nie wiem, co tutaj za bardzo to było. Szukać w goglach nie będę. Tu widać, że jeszcze coś stało. Co stoi, co st- to stoi. Ale po środku to bomba wybuchła, bo już widać dziurę po bombie. Wow, ale ładny kamień. Gładki ładnie. Sól, ale nie wiem. Nie wiem, no dobra. Zostawiam. Albo jeszcze jeden kawałek. No. Dużo nie będę was poprowadzał, ale tak trzy cztery to wiem. Nie wiem, co to było. Ale tak w połowie was poprowadzam. To jest znowu coś jest. Ale to wygląda jak stare bunkry. Albo stary wielgachny bunkier. Ale no. Ja muszę też uważać na zegarek, bo do szkoły nie mogę się spóźnić. A będzie fajna wymówka, że byłem na podwórku i nagrywałem na YouTube'a filmy, film, a, <laughs> a nie mogłem wcześniej to zrobić. No. Już jeden film wrzuciłem. Tam yy, byłem z kolegami i tam trochę szukaliśmy, tylko po niemiecku mówiłem. I no, tutaj wyszła właśnie bomba wybuchła. Kolega już tam dalej, daleko, daleko zaszedł. Wszystko perfekto, nie będę pokazywał, bo jak mówiłem, muszę iść do szkoły. Coś woda jest, tu coś jest, ale to wygląda, jakby jakieś okrągłe coś było, nie wiem. Ja się nie znam. <laughs> Najlepsza wymówka. Ja nie rozumiem, ja nie umiem, ja nie znam. Mam tabletki X D. No, to jakieś nie wiadomo, co to było. Pewno praktycznie prawdopodobnie tu, albo tam z tyłu bardziej było wejście, a wejścia nie było. A tu zostało, to był jest chyba jeden kamień, który taki tutaj duży został, no.
A z tyłu też jest coś, ale to jest super. No i jak mówiłem, to nie wiadomo, co to jest, co to było, ale na sto procent to jest duże. No. <laughs> Jeśli chcecie więcej filmów, zostawcie lajka w górę, napiszcie na dole w komentarzach, jakie następne filmy i widzimy się do następnego filmu. No, elo.